Jak już opanowaliście wiązanie haczyka, czas na zrobienie przyponu, czyli przy wiązaniu do żyłki głównej o grubości np. 0,18 cieńszej żyłki, np. 0,12 z przywiązanym wcześniej haczykiem. W razie zaczepu zrywa się tylko przypon, chroniąc pozostały zestaw. Węzeł ten nazywa się podwójna pętelka. Jest to najprostszy węzeł wędkarski. Robię pętelkę, przy końcu wąsa łapię dwie żyłki i owijam wokół palca wskazującego dwa razy. Powstałą pętelkę przekładam przez oczko i zaciskam. Przed zaciśnięciem należy zwilżyć węzeł. Zawsze staramy się o jak najmniejsze oczko. Możecie użyć takiego kawałka styropianu ponacinanego i ponawijać na nim zapasowe przypony, aby w szybki sposób założyć następny, gdy na przykład plączecie lub zerwiecie zestaw. Aby założyć taki przypon, to na głównej żyłce też robię podwójną pętelkę. Łapię za haczyk i przekładam go przez pętelkę na głównej żyłce. Potem przez pętelkę zrobioną już na naszym gotowym przyponie.